Ja padam jak szmata. Nie wiem, 180 resistów, 2,5 koła HP, terak za 525 shielda. Padam w sekundę przecież, no. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Patrzcie na to. Uwaga, uwaga. A nie, nie widać, kurde. Widzicie to tutaj? Kot tu leży. Skurczybyk się władował. Witam serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Hejka, hejka. Siema, pomożesz z licencjatem? Oczywiście. Dla każdego widza. Pomogę. Jak mogę pomóc?
Zobaczcie! Niesamowita sprawa!
Taki kot się tu zaląkł. Co zdziwiony jesteś? Tak gra ci jeszcze jakim cudem sprawia ci przyjemność, czy jesteś uzależniony po prostu? <laughs> To i to. <laughs> Nie, no ja cały czas powtarzam, no nie ma co lepszego w życiu do roboty niż granie w Lola. Co on robi? Musi respektować przecież. Okej, tyle, tyle. Przepraszam, tutaj był flash. To podawali. <clears throat> Jeszcze raz, jeszcze raz. Once again. O kurwa, no myślałem, że sflashuję tą senną. Taki prewencyjny flash to był, no. Ja... Czemu nie flashował? Jak wbiłeś golda, no to... To dobrze. Free skinek będzie. I can we do this? Jakiś matraku? Dzięki. Okay. Aha, tak się da? Nie wiedziałem. Dobra. Smoczek. Nie ma flasha, nie? Mogę zostawić. Dobra, zabij go. Dobra, klasa. Dobra, karma, możesz umierać jak coś. Nikt nie będzie płakał po tobie. Witam serdecznie w moim kraterze. Dzień dobry. Czy to jest naszor dla nas? Powstaje pytanie teraz. Jeszcze jakby ta senna padła, to już 100% to jest nasz naszor.
Zobaczcie!
Masz ją?
Niesamowita sprawa!
Asystę, dawaj. Dobra, go. Karma! Fajnie, jakbyś mnie shieldowała, ale dobra. 4 za 2. A nawet za 1,5 Aatrox się nie liczy jako postać chyba w tej gierce. Nie padnie Aatroxem. No. Dobra, nice, koniec gry. Uff. Kwaderka, kwaderka.
O kurde, to koń. Agresywny, z kopytami. Ich bot jest szybszy jak coś. Ja pierdyle, jakie dymy! Mogę ta warda wstawić. Czy ten trade nam pasuje? Nie wiem, ale Twitch bez obu summonerów to jest całkiem fajne info. Ups. RK? O, tylko że ja dostaję RK tego. Pół sekundy. Po co ja dałem EQ? Po co wyszedłem? Skoro Hecarim się nie mógł do mnie dostać. Co ja k***a zrobiłem? Oj. Okej. Okej. Dobra, na szczęście moja drużyna mnie tak wykieruje. Tragiczny jest ten mecz z mojej strony niestety. No fajnie było na takim terenie grać, na którym Teemo rozstawi grzyby, prawda? Czemu Jhin był tak daleko? Żyje czy nie? No nie. Oh, Jhin, can you click it? No. Teemo idzie. Dobra. Twitch no flash. Okej. Tutaj warta czyszczę od razu jeszcze. Malzahar się podpalił? Nie. Gdzie ten Twitch jest? Musi gdzieś być przy midzie chyba, nie? No właśnie. Tak go czułem, kurde, śmierdziela. Toksycznego. Erkę jakbyśmy mu zużyli? Szkoda. O, zjebał ścianę! Powinniśmy do Nashora grać ogólnie, a nie go gonić. Aha. No to nam kurwa wyszło nieźle. Aha, ja... O Jezu, przecież miałem pasywkę. I to się... O Jezu, daj moje, jeśli wyjdzie. Ups. Pada od tego. O kurde. Aha. Dobra. <laughs> Co za gra? Okej. 2728 w ogóle. No niezłe dymy, niezłe. Podoba mi się. Ciekawe rzeczy. Witam. O kurde. A mać. A, ty, moja dwójka się nie odpaliła? Na cooldownie miałem. Hej. O kurde.
Kurwa, ja padam jak szmata. Nie wiem, 180 resistów, 2,5 koła HP, terak za 525 shielda. Padam w sekundę przecież, no. Riot, zmniejszycie te obrażenia w grze? Czy nie? Da się coś zrobić? O no nie, miałoby to być inaczej jak coś. A, mogę paść. Malzahar flash, tak? Oj. <laughs> Daleki cyrk. <laughs> Na szczęście Jhin, kurde, zawodowiec. 22 kile Jhin. No, postrzelał sobie chłopaczyna. To postrzelał to jego. Let's go, baby. Let's go. Tutaj jeszcze. Uuu. Subcio. No właśnie, tak jak mówiłem. Kto mówi, że ja potrafię grać? Nieważne, jednak. O, jak szybki to jest. Nie mogę? Staksować? No, to pomogę tylko. Kazyk, Kazyk, Sere. Ale spinguj, kurde, coś tą Kijaną, że takie rzeczy zamierzasz robić, kolego. Nie byłem gotowy na takie coś. O. Coś się dzieje, coś się dzieje, coś się dzieje. Nie wiem, czemu W nie odpaliłem podczas tej walki. Powiem. Jadą świry, jadą. No GG. Nie wiem, czemu tutaj surrenderu nie ma jeszcze od nich. Mhm. Nie ma skoku jak coś. Aha. Kur... Czaki. Huh.
Czy powinienem podchodzić? Nie wiem. Ale się domyślam. Dobra. Jezu. Wszystko, kurde, w farce. W tej grze komputerówce od 2 dni. Co się dzieje? Wszystko mi wychodzi ostatnio. To jest jakieś głupie. Się źle czuję z tym, że tak nie wychodzi. Co to ma być? No nie wiem, czy powinniśmy, szczerze powiedziawszy. No musi zripostować jego R. Okej. Okej. Czyli kiedy jak właśnie wracam na EUN coś pograć, to niekiedy widzę takie rzeczy, które były miesiąc temu grane jako meta. Na EUN zawsze jest jakiś taki kurcza delay po prostu z metą. Mam wrażenie. Okej. Okay. O tym. Podobał mi flash, kurde. No, trzeba było sadzić. Może to jest normalne? Syla z zawinkla. <laughs> Bo? Zatoczyzowanie na redzie, gnoj. Elo!